Nie bójcie się. Co mówię wam w ciemności, powtarzajcie w świetle. A co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa, a przecież bez woli Ojca waszego żaden z nich nie spadnie na ziemię. U was zaś policzone są nawet wszystkie włosy na głowie. Dlatego nie bójcie się. Jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Zadziwiające jest, jak często Pan Jezus, jak często w ogóle w Biblii słyszymy te słowa, że Pan Bóg mówi: nie bójcie się, nie bójcie się. A z drugiej strony zadziwiające jest, jak bardzo my się boimy. Ile w nas jest lęku, ile w nas jest strachu. Nie wierzymy Panu Bogu. Nie ufamy Mu, że On się o nas zatroszczy, że On o nas pamięta. Jeśli pamięta o wróblu, jeśli pamięta o naszych włosach i zna wszystkie włosy i nawet je policzył, to czemu miałby się nie zatroszczyć o nas? I o tym mówi sam Jezus. On nas zapewnia, nie bójcie się. A raz mówi, bójcie się. Bójcie się tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Bójcie się Bożego Sądu, bójcie się piekła, bójcie się grzechu, żeby nie zgrzeszyć. A często tego się nie boimy. Spróbujmy dziś popatrzeć na wróble, na różne ptaki, na nasze włosy na głowie. Spróbujmy przebić się przez nasz strach. Spróbujmy uwierzyć Panu Bogu, zaufać Mu, że On się o nas troszczy i nie mamy się czego bać. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.